Iglaki w pojemnikach, dlaczego nie? Sadzenie iglastych kompozycji w różnego rodzaju donicach jest ostatnio bardzo modne. Można do tego wykorzystać właściwie wszystkie pojemniki. Ceramiczne oczywiście, jeśli są mrozoodporne, bo iglaki mogą zimować na zewnątrz, a także plastikowe. Można również wykorzystać takie drewniane osłonki jak ta, pod warunkiem oczywiście, że tutaj niespodzianka, do środka wstawimy taką dużą plastikową donicę, oczywiście z otworami w dnie. Jak sadzić iglaki? Tutaj mała rewolucja. Dotychczas potrzebne było mnóstwo rzeczy, różnego rodzaju podłoża, nawozy. Teraz właściwie wszystkie te rzeczy można załatwić jednym. Mamy specjalne podłoże do sadzenia iglaków, w których jest, uwaga, nawóz i to taki nawóz, który wystarcza na cały rok, a także wodnik. Oczywiście nie taki bajkowy wodnik, tylko stabilizator wilgoci. To znaczy, że nawet jeżeli zdarzy nam się za dużo podlać takie rośliny albo też nie dolać, wówczas tenże wodnik dostarczy roślinom potrzebną ilość wilgoci, a zatem rośliny nie zgniją i nie uschną. Wsypujemy wszystko do doniczki. Proszę zobaczyć, w środku jest zawarty nawóz. No i sadzenie. Jak sadzić? Oczywiście sadzimy zielonym do góry i na taką głębokość, jak roślina rosła w doniczce. Z drugiej strony sadzimy tę drugą roślinę. Ona ma taki ładny kolumnowy pokrój. I znów na taką samą głębokość, jak rosła ta. Nie trudno się domyślić, że między tymi bryłami, które już były ukształtowane w doniczkach, będą luki i wciskamy w nie podłoże. O, i tutaj sadzimy lawendę. I również uzupełniamy podłożem. Podłoże ma pH, odczyn wystarczająco dobry dla oczywiście iglaków, dla lawendy również się nadaje. I przez cały sezon te rośliny będą nam na pewno pięknie rosły, będą zdrowe. No i te rośliny właściwie w podłożu mają wszystko, co jest im potrzebne, z wyjątkiem wody. Pamiętajmy tylko i wyłącznie o regularnym podlewaniu i wtedy właściwie przez cały sezon będziemy mogli się cieszyć piękną, wspaniałą kompozycją. Również w następnym sezonie, za 2 lata, za 3, 4 i tak dalej, i tak dalej. Co zrobić, kiedy akurat pod ręką nie mamy takiego gotowego podłoża do iglaków z nawozami i wodnikiem? Otóż można wtedy wykorzystać zwykły taki substrat torfowy odkwaszony, który kupujemy w każdym centrum ogrodniczym, wsypać do pojemnika, tak jak to już wcześniej zrobiłem, i po prostu dodać odpowiedni nawóz. Może to być taki nawóz typu Osmocote, który stosujemy tylko wyłącznie raz na wiosnę i później już tylko podlewamy rośliny.
Może to być nawóz taki, który działa 100 dni, a zatem w ciągu sezonu nawozimy raz wiosną i później latem. Albo też mogą to być takie, ja nazywam to szyszkami, mogą to być koreczki również, jeżeli ktoś woli taką nazwę. To są pozlepiane kulki tego nawozu. I taki nawóz po prostu, powiedzmy, że nie mamy dużo czasu na nawożenie, a więc wybieramy nawóz Osmocote, rozsypujemy równomiernie, mieszamy z podłożem i właściwie sprawa nawożenia jest już załatwiona. I przez cały sezon pielęgnacja takiej kompozycji polega tylko i wyłącznie na podlewaniu.